Halo, halo. Cześć, siemano. Witam wszystkich serdecznie, witam wszystkich panów, wszystkie panie. Nowy tydzień, nowa gra, nowa jazda, nowe zarabianie pieniędzy. Oczywiście pan Bitcoin i pan Ethereum przed nami, ale przed tym wszystkim może mam takie, a dobra, nie będę pytał, nie będę zachęcał. Jeśli chcesz potrafić klikać, po prostu z domu klikać, nie iść do pracy, do biura czy do jakiejś firmy, robić sobie od ósmej do piętnastej i koniec. Tylko chcesz sobie wstawać, budzić się, podejść do komputera i zacząć klikać. Jest to możliwe, tylko musisz tego chcieć. Jeżeli będziesz tego chciał i będziesz chciał się nauczyć, to stary, wszystko jest możliwe, nie? I stara, wszystko jest możliwe. Dobra. Linki w opisie oczywiście. I jedziemy z Bitcoinem. Bitcoin fajnie tutaj mhm, przez weekendzik tak naprawdę. Boczek, boczek, boczek. No i okej. Boczek, boczek, boczek. Wyjście w górę, wysweepowanie, wyjście w dół, wysweepowanie. Jedyne, czego mi tutaj brakuje, to gdzieś takiego fraktala. Niestety zejdźmy na piętnastominutówkę, może teraz się odpali. To mi się podoba bardzo. To, że tutaj jest dołeczek, jest bardzo fajną rzeczą. Serio. Jedyne, co jest niefajne, to, że robi się tutaj mały ciździk i robi się już tutaj tak naprawdę zejście w dół, czyli mały szorcik, pewnie do przetestowania tego unicorna, który tutaj jest, albo, bo zobaczcie, że jak odpalę tutaj czterogodzinóweczkę, jedyną rzeczą, która nie podoba mi się na ten moment, to jest to, że nie mamy tutaj fraktala na czterogodzinówce. Super, że się odpalił w ogóle. Wtedy kiedy... A, bo jestem na cztery H. Teraz jest. Mamy fajnego boksa. piętnaście M do cztery H. Gdyby tutaj był fraktal, czyli gdyby dwudziesta sweepowała szesnastą, byłoby to lepsze. Wtedy mógłbym uważać od razu, że to może być fajny ruch do góry. A więc najpierw jest szansa, że w ogóle wejdziemy jeszcze raz tutaj.
i wysweepujemy tego lowa razem zbiorą, zbierając tutaj tego lowka wtorkowego z poprzedniego tygodnia. Jest na to szansa z tego względu, że nie mamy żadnego fraktala, ale mamy już na tą chwilę C I S D do góry bullishowego i jeżeli ok, nie, nie napalam się na tej godzinówce i piętnastominutówce, bo widzę już, że kurczę bele, mały fraktal jeden H, ta świeczka nie jest dobrą świeczką, tylko jest no, bearishówka, mocno reject, fraktal, sweep jakby, ok, na mniejszym timeframe jest C I S D, więc liczę na to, że jeżeli nie będziemy schodzić po loły, te tutaj, to że zagłębimy się gdzieś w tego boksika dalej, może podjedziemy znowu przetestować equilibrium, które tutaj jest poprzedniego dnia. Jeżeli w tym miejscu zobaczymy swing failure pattern bullish C I S D do góry, czyli zmiana trendu na wzrostowy w tym miejscu i zrobimy coś takiego, cyk, cyk, to wiem, że już możemy klikać spokojnie longa na kontynuację po to lub po nowe A T H. Jasne? Warunkiem dzisiejszym by było to, żeby zejść, no nie trzeba tak głęboko oczywiście. Najbardziej by był moim zdaniem tutaj odpowiedni ten inwers w tym miejscu, nie? To mamy inverse fair value gapa, tak naprawdę, który mógłby zostać od razu przetestowany i góra. Jeżeli nie, to tak jak mówię, na pięciominutówce, zobaczcie, że na pięciominutówce już nam się tutaj, ok, nadal jesteśmy w boksie, bo to jest ten box cztery H, który wam przed chwilą pokazywałem, tylko on był mniejszy. Zobaczcie, że zmieniła nam się tutaj, zmienił nam się trend na bearishowy, więc istnieje po prostu szansa na to, że zejdziemy gdzieś do tych lowów, nie? Dobra. Skoro to jest jasne, to przejdźmy teraz do pana Ethera. I to u pana Ethera. Momencik. Co u pana Ethera? U pana Ethera. Mhm. Tutaj moje zasięgi. Ok. To nieważne na razie.
Ale tutaj widzę sytuację, w której no, jesteśmy tak naprawdę w dużym, dużym, dużym e, boksiku. Tak naprawdę dzisiaj też przetestowaliśmy equilibrium dnia wczorajszego i już pokazuje nam się tutaj ciździk do góry, ale jakoś tak nie wiem, okej, jest, jest to bullish bardzo, nie? To, że już tutaj nam się pokazuje, że to jest bullish i że mamy C I S D w górę, fajnie to wygląda, ale jakoś, kurde, brakuje mi tutaj struktury w tym. Nie, wiecie, jakby rozumiem, że to jest bullish, idzie do góry, ale to jest troszeczkę chyba za mała struktura na to, aby cały czas dalej ciągnąć pion. Okej, mamy przetestowany equilibrium dnia wczorajszego, bo jest. Mamy tak naprawdę inwersa. Tu został... Okej, dobra, już widzę, już widzę, już widzę, już widzę strukturę. No to będzie coś podobnego mniej też na, na Bitcoinie, bo zobaczcie, że w tym miejscu się robi C I S D tak naprawdę. Mogę na chwilę wyłączyć tutaj. Mhm. Mhm, mhm. No nie wyłączę tego tak, jakbym chciał wyłączyć. <clears throat> No trudno. E, jedyna opcja to jest taka i taka. O, dokładnie. Tu nam się tak naprawdę już zrobił C I S D. I to dopiero była pierwsza noga. Nie? Tak naprawdę, która dawałaby wzrost. Więc jeżeli ok, już w tym miejscu my pójdziemy i zrobimy, tak jak jest pokazana ta niebieska linia, zrobimy coś takiego, to możemy grać na kontynuację. Ale nie chcę strzelać. Jakby widzę zmianę trendu na bearish. Czy jest tu fraktal? Robi się fraktal, ale do zamknięcia jeszcze daleko. Więc istnieje też szansa po prostu na zejście głębiej gdzieś do tego equilibrium przykładowo i dopiero gdzieś od tego equilibrium, jeżeli zrobimy taki ruch, to tak jak na Bitcoinie, rura do góry. A teraz to, czego się boję, to tak jak mówiłem też na Bitcoinie, boję się tego, że, że nie ma tutaj na cztery H fraktala. Czyli nie ma sweepa dwudziestej szesnastej i tak samo jest na Bitcoinie. Ok, gdyby to był Gdyby tu był, rozumiecie, sweepek albo S M T jakieś w tym miejscu, byłbym o wiele, o wiele bardziej ukontentowany i o wiele, o wiele bardziej pewny tego setupu, który przed chwilą wam narysowałem. No, dobra. Nie ma co gadać więcej o tym tak naprawdę dzisiaj. Wiecie wszystko, to co widzę na ekranie. Pokazałem wam co, gdzie, jak, korzystając z samych świeczek, nie danych on-chain, nie jakichś dziwnych, różnych indykatorów, bo tak naprawdę ja to mogę wyłączyć. To, to, to co ja mam tutaj, to są tylko świeczki. Widzisz, nie? Tylko higher time frame. Teraz jestem na piętnastominutówce, to mam czterogodzinówkę. Tu sobie odpalę i mam dniówkę. A to, że ten box tutaj jest, to zobacz, jak myślisz, co to może być. Jak ten box powstaje. Buch, jest to equilibrium i body świec. Pokrywa się? Pokrywa się, nie? Te boksy, one nie są wyznaczone tak o, że tu jest jakieś wsparcie. Nie. To jest po prostu teoria świec. Jeśli chcesz, to ja cię nauczę. A jeśli nie chcesz, to twój problem. Dzięki, że oglądasz. Siemano.